Witajcie kochani. Mamy dzisiaj 31 grudnia i zapraszam Was na ostatni w tym roku raport energetyczny. Nasze Słońce ostatnio wykazało dosyć mocną aktywność. Okres poświąteczny był dosyć intensywny w wydarzenia słoneczne. W okolicach 29 o godzinie 8:18 czasu polskiego nasze słoneczko wypuściło flarę klasy X1,1. Pomiędzy chwilę wcześniej i później mieliśmy również wiele flar klasy M. Od 29 do dzisiaj było ich w okolicach 40. Były to różnej flary, różnej mocy, różnej siły. Flara X z 29 była powiązana z wyrzutem masy koronalnej i ta energia leci w naszą stronę. Zacznie to do nas dochodzić już dzisiaj. Już w zasadzie teraz, moi drodzy, możecie to poczuć. Do wieczora będzie jeszcze bardziej intensywnie. Spodziewana jest burza geometryczna klasy KP7, czyli bardzo wysoka. Mogą to być dosyć mocne, intensywne energie, może trochę zatrząść, mogą się pojawić dezorientacje, bóle głowy, mogą się pojawić bóle układu nerwowego, bóle kości, małe problemy z trawieniem. To również może się wydarzyć. Kolejno 30 nasze słoneczko wypuściło kolejne dwie flary klasy X. Z samego rana o godzinie 5:14 czasu polskiego wypuściło flarę klasy X1,5, a już chwilę później o godzinie 5:31 była kolejna flara klasy X1,1. Były to dosyć mocne wybuchy, również połączone z wyrzutem masy koronalnej, no i energia ta również leci w stronę Ziemi. Więc spodziewamy się, moi drodzy, w ciągu kolejnych kilku dni mogą się pojawić trochę turbulencje, mogą się pojawić nerwówki, napięcia. Do tego, nie wiem, czy zauważyliście, od kilku dni mamy dziwną mgłę, która w zasadzie pojawiła się chyba globalnie. Odzywali się do mnie ludzie ze Stanów, odzywali się również z Europy. Wszyscy mówią, że wygląda to dosyć dziwnie, jeszcze ma dziwny zapach. Moim zdaniem jest to sztucznie wywołane, głównie prawdopodobnie po to, by powstrzymać tą energię, która do nas dolatuje, lub w jakikolwiek sposób przeciwdziałać dojściu tej energii do nas, gdyż jak wiemy, energie te powodują to, że rośnie nam świadomość, odpalają nam się kolejne połączenia, uruchamiają się nowe zdolności, nowe możliwości. Nasza energia rośnie, świadomość rośnie, więc no, również wiemy, że Strona przeciwna, że tak powiem, próbuje przeciwdziałać i blokować to, żeby dalej trzymać nas w niewoli i w pełnej manipulacji. No ale nie przejmujmy się, moi drodzy, gdyż te energie dochodzą do nas pomimo wszystko. Nawet jeżeli zostaną odrobinę ograniczone i spowolnione, to i tak większość z tej energii do nas dotrze. Jak również zauważyliście pewnie, że Schumann zareagował bardzo mocno. Od 72 godzin mamy prawie biało na Schumannie. Są to wielkości w okolicach 39, 40 kilku, więc Schumann pięknie reaguje, oddając tę energię do nas. Więc no, po prostu dbajmy o siebie, moi drodzy, bo może być troszkę turbulencji. Do tego nałożył się jeszcze nów Księżyca, który był wczoraj, więc kolejna mocna energia. Ci ludzie, którzy mają mocne zanieczyszczenia energetyczne lub dużo pasożytów fizycznych w ciele, mogą odczuć największe turbulencje. Wszelkie ingerencje z zewnątrz, wszelkie podpięcia, wszelkie rzeczy, które były nam zainstalowane, mogą mocniej wychodzić na zewnątrz. Mogą się pojawić wszystkie negatywne programy, bo wszystko tam to zostaje wyrzucone na zewnątrz, na wierzch, wyprowadzone. Chodzi o to, żeby po prostu wyczyścić z nas wszelkie te rzeczy, które już nam kompletnie nie służą, jeszcze blokują nas w jakiś sposób przed podniesieniem świadomości, więc mogą się pojawić te wszystkie negatywne programy. Tam, gdzie mamy bloki energii w ciele, mogą pojawić się jakieś dolegliwości, jakieś bóle. Wszelkie niezałatwione traumy <clears throat> również mogą się przejawiać. Mogą się nam pojawić jakieś nerwówki, jakieś stany napięcia, tego typu rzeczy. Więc moi drodzy, <clears throat> pamiętajmy o tym, że to nie tylko to, co my czujemy, ale również energia, która dochodzi do nas, ma wpływ na nasze odczuwanie, na nasze samopoczucie. Więc postarajmy być się bardziej wyrozumiali do wszystkich. Postarajmy się, by ten ostatni dzień roku upłynął nam na radości, na szczęściu, na to, by spędzić ten czas z bliskimi, a nie wdawać się w jakieś niepotrzebne sprzeczki, kłótnie <clears throat> i rzeczy, które zaniżają nam wibracje, bo jest nam to kompletnie, zupełnie niepotrzebne w tym okresie. Słoneczko dosyć mocno aktywnie ostatnio działa. Mieliśmy ostatnią dobę, była chyba jedną z najaktywniejszych dób, powiedzmy, słonecznych w ciągu 25-letniego okresu sprawdzania. Więc jest to naprawdę bardzo intensywny czas. Nie wiemy jeszcze, czy nie będziemy mieli kolejnych wybuchów klasy X, bo aktywność Słońca jest dosyć mocna, więc być może, że jeszcze na koniec roku dostaniemy dodatkowe doładowania.
Moi drodzy, oby na nasz nowy rok stał się lepszy i wspanialszy. Obyście otrzymali jak najwięcej światła, jak najwięcej energii, oby wasze życia zaczęły się prostować i wychodzić na właściwe ścieżki. Oby większe bloki, problemy i inne rzeczy w ciele rozpuściły się wam wszystkim i by ta energia rozświetlała was, byście bardziej mogli również spojrzeć do środka, w siebie, zauważyć te rzeczy, które jeszcze was blokują, denerwują, ograniczają, abyście to mogli wszystko rozpuścić, by wasze życie stało się wspaniałe, pełne światła, miłości i radości. Tymi słowami zakończę ten film. Więc moi drodzy, jeszcze raz wszelkich najlepszości. Dbajcie o siebie, pamiętajcie o uziemianiu, bo uziemianie jest naprawdę genialne. Odbiera mnóstwo z tych negatywnych energii i zabrudzeń EMF-em. Możemy to pięknie odesłać do ziemi. Więc uziemiajcie się, trzymajcie się ciepło. No i Z wiatrem, kochani. Oby wiatr wiał wam w plecy przez cały przyszły rok, byście mogli rozpędzać się we wszystkich swoich projektach. Zdrawiam was serdecznie.